Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Risen i... I jesteśmy w burdelu. Fajnie, nie? No też się cieszę, tyle że to taki trochę średniawy burdel, ale zawsze jest. Kim ty jesteś?
Who are you?
Mo. I work for Dargle, delivering meat.
I see. That's a tough job.
Yeah, especially as I remove offal, keep the butcher's shop clean, render fat, and fetch cattle. If you don't want anything, can I get on? I've got a lot to do.
Ci to ci muszę powiedzieć, że no na pewno przycinanie mięsa, tłuszczu i przyprowadzanie bydła w burdelu jest dobrym miejscem na takie rzeczy.
Dargle told me about the farmers that come here, that they can get a little annoyed.
They kick up a mighty fuss too. But what can we do? We have orders to slaughter the cows. I usually try to stay out of it.
Okej. Okay. Eriks. Chyba gadałem z Erikson.
What's your problem?
Tamten zaś gra na tym... Ich.
Had a few, have you?
Weird. You're missing the tits, so you can't be me mother. Do us both a favour and go screw yourself.
A skąd wiesz? Może jestem kobietą, tylko nie... Ten. Natura mnie nie obdarzyła za bardzo. I już osądzasz, a mogłeś mnie obrazić, co? Chuliganie? Kuźde. Co za czasy.
Do you also sell information?
If you have the gold, I have the knowing. Give me ten gold coins, then ask your question. If I can answer it, sweetie, then I will. And if I can't, then I still keep the gold.
How does that deal work for me?
Believe me, there's little that goes on round here that doesn't come through my doors sooner or later.
Comforting to know.
But no risk, no fun, right?
No i...
I do need information.
I'm all ears.
Nie, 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 nie. Fuck you. Nic ciekawego nie możesz powiedzieć. To się... Właśnie. No dobra, w, ka- w każdym razie na ten odcinek mam przewidziany jeden quest, chyba ostatni, mam taką nadzieję przynajmniej, od Rodrigueza. Mam jakieś włamanie z ten, udaremnić, czy coś takiego. Miasto. Ym, gdzie jest od...
Um, domy kartografa Nelsona, sprzedawcy futer Flavio i księgowego Baxtera okradzione. No i co ja mam zrobić? Nie wiem. Najpierw zagadam do tego Sida, to może się okazać dobrym pomysłem. Ja pierniczę, jak mi klatki spadły. Panie! Napraw się! Poczekam chwilę, naprawiam się zaraz. Naprawiły się, dobra. <laughs> Sid jakiś, ty jesteś Sidem, nie?
Oh. Is someone there?
I spoke to Rodriguez. He thinks you're behind the break-ins.
He's trying to frame me. He hates me. Always has for some reason.
Czy ja powinienem mu to mówić? Nie wiem. czternaście bym chciał.
Rodriguez thinks you're using a spy to check out potential houses.
Does he?
Do you have a spy?
What do you think?
Who is it?
No, of course I don't. Why would I? But if you find a spy, talk to me before you talk to Rodriguez. Maybe no one needs to get in trouble.
Nie mam pojęcia, czy powinienem mu to mówić, ale no niech będzie. Dobra, tu jest jeden z tych chyba okradzionych domów. Tak mi się wydaje. Tu gość robił dla mnie jakąś mapę, ale go tu teraz nie ma, więc... Um, e. Ciekawe, czemu został okradziony. Hmm, nie ma drzwi, jest kufer, a ten poszedł spać do góry. Czemu został okradziony? Zagadka. Dobra.
I heard you had a break-in. What was stolen?
A ring. A valuable one. I received it from Commandant Carlos personally, in return for a map of the island.
Who was here on the day of the break-in?
A few people. Mo from the slaughterhouse brought me a delivery of meat.
Anyone else?
The labourer, Doyle, sold me fish. And Pavel, one of Flavio's men, he sold me a couple of wolf pelts.
I'll find your ring.
I would be very grateful.
Is the map done?
The more often you ask, the longer it will take.
Panie, ty już ją robisz? Przecież chyba ja cię spytałem w trzecim odcinku. To jest chyba, kurde, no nie wiem, jedenasty? Ja pierniczę, co za koleś. No dobra, czyli um, to jest jeden, y, L, sprzedawcy futer Flavio i księgowy Baxter. Ten księgowy to chyba gdzieś um, tutaj na dole był. Aczkolwiek nie jestem pewien. Ale tak mi się wydaje.
Wszyscy śpią. Boże.
Uh, what do you want? Keep your hands where I can see them.
Okej, tu nie ma jego chyba. <laughs> Księgo albo tu gdzieś. Mięso. Panie, nic ci nie ukradnę. Zluzuj. Gdzie jest księgowy jakiś, no? Może tu? O.
Just a moment. If I take three at twenty-five plus eighteen hams, that's... I can't do this with you staring at me.
You're doing the accounts?
I keep the books for the butcher's shop.
There's a skill.
You think calculating's easy? There's not many round here can do it.
I can.
Really?
You want to test me?
Yes. What's fourteen times seventeen?
O kurwa. Mam, mam kalkulator. Chwila, stop. Yy, pf, <laughs> Ha! Ale jestem sprytny.
two hundred and thirty-eight.
Very good. A man should value the weapons of the mind.
Jestem zajebisty. Gdzie... Dobra. Czasem już. Chodzi o włamanie.
About the break-in. What was stolen?
What else? Gold, of course. The gold belongs to the Order. Now it's gone.
How much gold was taken?
All of it. I don't know exactly how much. I was just about to do the accounts when I noticed the theft.
Okej. Mój pies tutaj chodzi, tylko mnie denerwuje, więc... Idź mi stąd teraz. No. Gdzieś tam sobie.
Who was in the house on the day of the break-in?
Well, Doyle tried to sell me fish, but I don't like fish, so he left. That fat oaf Vasily brought beer. I paid for that, traded him a few pieces of meat. And of course, Mo was here a few times, but that isn't unusual. He works here after all.
Okej, czyli chyba zostało z trzech tylko dwóch. Czyli ten Mo cały i chyba sprzedawca ryb, tak? Czyli został mi jeszcze jeden i on się zwie... Um, sprzedawca futer Flavio, ale nie mam pojęcia, gdzie taki sprzedawca futer może być. Więc... Ja pierniczę, czemu zawsze jak tu chodzę, to mi tak chamsko F P S-y spadają. Wiecie, to postoję tu chwilę, aż się naprawią. To możecie popatrzeć na piękny księżyc. I na... I, i nie wiem, no, na nic już. <laughs> No to jest właśnie to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli ta beznadziejnie chujowa karta graficzna, mówię wam ludzie. Znaczy no może nie jest aż taka beznadziejna, no nie mówmy źle, w końcu no... Na pewno jest wśród was ktoś, kto teraz może mi uciąć język za takie słowa, bo no... Niby utrzymuję Risena nagrywając, niby utrzymuję też Wiedźmina, utrzymuję inne gry na wysokich w miarę klatkach. Ale wiecie, jeżeli zajmuję się czymś takim jak nagrywanie gier i chcę też pójść w takie trochę nowsze tytuły, to już muszę niestety patrzeć na to, żeby kupić jak najlepszą kartę graficzną, po to, żeby i mieć wysokie detale ustawione i żebym mógł w rozsądnej ilości klatek to nagrywać, a no obecna karta graficzna jednak nie daje mi takiego, takiego wielkiego komfortu, więc no cóż. Gdzie może być Flavio? Nie mam pojęcia, no. Sprzeda... Czy on nie był tam na dole gdzieś, gdzie właśnie byłem? Jeśli czasami zagadam, to nie myślę o tym, co robię. Hmm, no dobra. Tak więc jeżeli tu widzieliście reklamy, to też nie kliknijcie. Ale nie klikajcie za często też, bo mi potem jeszcze konto zablokują. Na AdSense. Czy coś Flavio? Nie. No to w takim razie to nie on. Może, może tu był?
Ugh, what's going on?
Gdzie on wstał?
Ugh, what's going on?
Panie!
Ugh.
O, to jesteś ty.
Welcome, welcome. I am Flavio the merchant.
Hello, Flavio the merchant.
I bet you're looking for work. I can't give you any. You'll have to try somewhere else.
About the break-in. What was stolen?
Ah, my hides. If that hadn't have happened, I would have been able to carry on my business. Oh, I should have listened to my father and gone to sea. That would have saved me a lot of trouble.
Who was here on the day of the break-in?
Just the usual day laborers who wanted to push their wares off on me. <sighs> Like I have any gold left.
Anyone else?
Ah, uh, Pavel was here the whole day. After all, he works for me. And Vasily wanted to sell me beer from the tavern. And then there was Doyle. He wanted to sell fish, but I sent him away. That was all.
Eee, czyli jeszcze raz. Tu ładnie mi sobie pisze. Nelson widział Mo, Doyle'a i Pawła. On widział Doyle, Mo... Doyle. Czyli Doyle, czyli ten, który sprzedaje ryby, ale nie mam pojęcia, kto to jest, więc to trochę ym, jest gorsza sprawa. Wiecie co, ja bym się w ogóle przespał. Potrzebuję łóżka, kurde. To było chyba. Rano mi będzie łatwiej wszystkich znaleźć.
Ale przyspiszę do południa, bo mogę. O, dobra. No więc em, ten, właśnie tak, Doyle jakiś. Nie mam pojęcia, kto to jest. Więc fajnie. Sprzedaje ryby. Tyle wiem. Może gdzieś w tawernie, Wasyl, nie, prostytutka też nie.
Hate those gnomes. They steal everything.
Strażnik, Filus, Dieter. Kurde.
He needs to step up to the plate.
A gdzie może być, kurde, ten Doyle cały? Nie mam pojęcia. Sprzedaje ryby, więc kurde powinien być gdzieś przy porcie. Panie Doyle jakiś tam. Kim ty jesteś? Niko. To nie. Finn. Belszfur. Paweł. Kuźwa, no. Mi się wydaje, że on powinien być w tawernie, bo to był chyba właśnie on tutaj, ten poprzedni sprzedawca ryb. I dałem ten sklep temu Niko, który teraz tu stoi. Ale gdzie teraz poszedł ten poprzedni sprzedawca ryb, to ja nie mam zielonego pojęcia. Huh.
Town will be safe for a while, they say.
Ingvar.
They say.
Tu jest Patty, tu jest Phil, strażnik.
I'd return to the mainland.
No kurde, nie ma go chyba. Marynarz. Panie marynarzu.
Could it be dangerous to us?
The prices are ridiculous now.
O, nienawidzę takich momentów, kiedy muszę kogoś szukać po całym mieście, nie wiem, gdzie on jest.
How are your trees?
Mogę nie przynajmniej na mapie zaznaczyć. Kim ty jesteś? Duram. Fuck this. Zaraz komuś zrobię krzywdę. Gdzie on może być? Ty jesteś kto? Jak się zwiesz, przyjacielu? W dupie cię mam. No nie mogę, no ja chcę tylko jednego gościa znaleźć. To jest aż takie trudne, no kurde. Co? To jest ten księgowy, fuck this shit, rolnik. Rolnik sam w dolinie.
What do you want?
O Boże. Zaraz się zirytuję. O, mogę tu wejść. Smażony śledź. Na co mnie smażony śledź? Ja chcę Doyla, czy jak mu tam było? No kurde. Nie ma go na mapie zaznaczonego jakoś serio. Mogę to jakoś to kliknąć, żeby mi... A Jezus Maria. No nie wiem, gdzie on może być, serio, no bo... Huh. Ty mi się nie przydasz w tym momencie. Co tam pogadam?
I talked to everyone involved.
And do you have a suspect?
Doyle, who sells fish.
Have you found any evidence?
No, not yet.
We need more than just a hunch. Come back when you have a confession or some kind of proof.
Panie, ja nie... To mi go znajdź, no. Ja nie wiem, gdzie on poszedł. Skąd ja mam to wiedzieć? Znajdź go, no. Frajer ryby sprzedawał, jak ja jest teraz, to ja nie mam zielonego pojęcia, no. Zaraz komuś zrobię krzywdę i tak to się skończy. O.
I'm looking for Doyle.
Who? Doyle? I've never seen him round here.
He deals in fish.
Well, he doesn't work for me. Maybe you should ask Philus.
Philus. To on był chyba w karczmie, nie? Dobra, mamy trop, jest dobrze, zawsze coś. Lepsze to niż nic, jak to mówią. E, więc... E, Philus, czy jak ty tam ci było?
I'm looking for Doyle.
Doyle? I haven't seen him in a long time. Used to be a good customer of mine. Well, he bought fish from me more than once. That's good in my book. But maybe you could jog my memory, eh?
No tak.
Where is Doyle?
I last heard he'd taken quarters with Costa. But since then he hasn't been seen in the gutters. Maybe he's gone into hiding for some reason. Lots of strange goings on around here.
Okej, czyli zawsze jakiś trop. Idziemy do Kostara teraz, przynajmniej wiem mniej więcej, gdzie go szukać, to zawsze jakiś plus.
No okej. Okay. Rolnik. Rolnik sam w dolinie.
Don't think I didn't see you trying to take a kip. Sleep isn't free, you know, especially not on one of my beds. So pay up.
Pierdol się. <laughs> Wyjebane. Czy tu gdzieś jest Doyle? Arno. Ja znalazłem gnoja. Ja pierniczę działa. Dobra, tu był save, to tu mamy save'a i lecimy.
What is it?
You were seen in a house that was burgled.
I sell fish door to door. I spend time in people's houses.
If you say so. You're the only person seen in all the houses that were broken into, which makes you a prime suspect.
Come off it. You can't prove that, mate, and you know it.
I can beat a confession out of you.
That would be a big mistake, mate.
I'll take the chance. Or we skip the beating and you tell me the truth.
And if I do, will you help me? Or will you hang me out to dry?
Just tell me.
I cased the houses for Cid.
There. Not so hard, was it? But what do I do with this information?
If Cid hears I've talked, he'll feed me to the rotworms. And if the Order finds out, they'll send me to the monastery. You've got to keep this quiet.
Od-, oddasz się w ręce zakonu. X D.
You will surrender to the Order.
No. Please, no. I can't go to the monastery.
First you stay here and hide.
But Cid'll find me. And he'll kill me.
I'll take care of Cid. With the statement you gave me, I'll get him.
Oh, shit and fire. That's not gonna be easy.
O, dobra, no ale wszystko idzie bardzo fajnie. Już wiemy, kto jest podejrzanym, znaczy wiemy, wiemy kto jest winny, więc, e, więc fajnie. Teraz mam od razu iść do Sida czy do Rodrigueza? Najpierw pójdę do Rodrigueza, zobaczymy, co się stanie. Siema.
I found Cid's spy.
And Cid ordered him to do it, right?
Yes, it was Doyle, one of the day laborers. He's scared to death and does not want to go back to the monastery. Doyle's prepared to give evidence to the Inquisition.
Really? It's good to know in times like these people can still surprise you.
I didn't give him a choice.
You need to confront Cid with what you know. We can bring this to an end.
O Boże. Dobra, ym, e, mam nadzieję, że nie będę musiał się z nim bić, bo zna-, widząc jego pancerz, jako że to jest kolejny z takich hardcore'ów, To zapewne znowu mi by zeszło sporo czasu, zanim bym go pokonał.
I found your spy. It's Doyle.
The idiot. I thought he was better than that.
Doyle's gone to the Order. He's turned himself in.
What? He'll tell them everything.
What are you going to do?
If I stay, I'm in a sea of trouble. I need to get away. Yeah, I'll head out as soon as I can. Hoping the mess this town's become, I'll get forgotten. Whatever happens, I'm not letting the Order take me to the monastery.
Zakon przejął kontrolę nad miastem! Tak, czyli chyba teraz już mogę zostać nowicjuszem, co? Byłoby fajnie. Nie ukrywam, bym się ucieszył. Moje serce napełniłoby się radością i uwielbieniem dla tej gry. Więc proszę cię, gro, uszczęśliw mnie i uczyń mnie w końcu tym jebanym nowicjuszem. Dziękuję. Znaczy w sumie jeszcze nie dziękuję, bo nie wiem, czy mnie uczynisz. Podziękuję, jak mnie uczyni. Dobra. Ym, save, zapisz, czternaście, tak, okej. I ty.
About the Don's followers. Sid was tough, but he won't be a problem for you any longer.
Sid. He has long been a thorn in my side. I'll be glad to see the back of him. Here, please take this gold as a reward.
The town is now free of the Don's men.
I heard. Every one of the Don's men gone from the streets. This town and the Order owe you a debt. All that is missing is the leader of this gang. If you were to see to it that Scordo disappeared, that would be an immeasurable service to the people of this island.
Ja ci zaraz kopnę w ten tyłek, ja pierniczę. Może od razu mam całego Estebana zabić, całe kurde bagno rozpieprzyć. Potem jeszcze przy okazji zabić wszystkie stwory na całej wyspie. Żebyś w końcu mnie wziął do tego pieprzonego klasztoru, na tego pieprzonego nowicjusza. Ja pierniczę. Jak wszyscy nowicjusze musieli zrobić to samo, żeby zostać tymi pieprzonymi nowicjuszami, to ja pierniczę. Do kogo ja mam teraz iść? Jakiegoś Skorda mam znaleźć. Kto to zaś jest? Ta gra mnie denerwuje. I czemu mam piętnaście F P S-ów? Gro! Gro! Uaaaa! Ogarnij się. Dziękuję. Kto to jest Skordo? L. Koniec czasu. I tak nie wiem, kto to jest. Ludzie.
Um, co ja mam zrobić? No dobra, mam iść do, znowu do burdelu? Ja nie wiem, co, co... Czy ta gra naprawdę musi dawać tyle pierdół, żeby w końcu dostać się do jakiejś gildii? Pamiętam, że z, z bandytą jest tak samo, chociaż... No chyba tak. Żeby dostać jakikolwiek pan czy bandytów, trzeba by się było tak srać długo z tym. I co ja mam zrobić tutaj? Z tym klasztorze, w, w klasztorze, w tym burdelu. Coś ich łączy z burdelem na przystani. No i jestem z burdelem na przystani. I co? O. No dobra.
You belong to Captain Romanov's crew.
Snooping like a spy? Now asking questions? Whoever you are, I'm gonna kick your skull straight out of your stupid head.
You're gonna tell me what I need to know.
Come on, let's get this done.
Okej, muszę pokonać Ericsona, Sony Ericsson. Całkiem fajny telefon, muszę wam powiedzieć. Znaczy, firma telefonów. Panie, idź z tym młotkiem. Jaki wariat. Bezimienny. Weź się, weź. Jaki... Dobra, no dawaj. On dwa ataki wyprowadza takie.
Hit him! Oh yeah!
Okej, muszę stąd wyjść. Dobra, wyszedłem. Posuń się, kobieto, muszę się napić, bo kurde, dali mu jakiś młotek. Ja pierniczę, jaki on jest O P. No kurwa. No ja pierniczę. A, wanno, ratuj mnie. Siema. Sorry, że musiałeś wyjść w wannie, w której siedzisz już chyba kilka dni. Wybacz. Za niedługo będziesz mogła sobie tam wrócić, jak tylko pokonam tego frajera. Na którego zmarnowałem już chyba z cztery potiony.
Oh yeah! Yeah! Ah!
Okej. Raz.
Have that! Ah!
Ha! Son Erikson leży.
That was fun.
Tutaj miałeś za młotek, panie. Co za... No i mam klucz, tak? Jakiś klucz.
All right. What do you want?
Chyba wiem, co za klucz.
You shouldn't have such a big mouth.
What do you want from me?
Wiem, do czego był ten klucz, chyba on był do chaty tego kapitana Romanowa, który jest tam trochę wyżej. Tam trochę bardziej potem w prawo i tak tam jest dom. Więc spróbuję tam pójść, otworzę sobie go i... I skończymy odcinek, skoro i tak już praktycznie czas mi się skończył jakiś czas temu. Okej, to jest ten tutaj domek zabity dechami. Znaczy może nie zabity dechami, no drzwi po prostu są, no. Stryk. Jestem. <laughs> Rum, wytrych, ząb, złoty kielich, stary dokument. I to tyle? Tak? No dobra, no co, co z tym zrobimy to... O, skradzik. Co z tym zrobimy, to już myślę, em, dowiemy się w kolejnym odcinku. Także tutaj się z wami żegnam. Do usłyszenia właśnie w tym kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.